Na kanale wymia...
Kanał Wymiatacz dajcie do 7 subów, żebym wytamiał 80 subów.
Wytamiacz znaczy wymiatacz.
Lajki, łapki, wiadomo i komentarze.
A i przepraszam, jak mi się czasami głos łamie.
Zapraszamy na nową piosenkę o cytrynie.
Mutację mam po prostu.
Wypasiona jest mocno, taka od serca, nawet w niektórych e, częściach jej osobnik młody nadawał tak od serca, to posłuchać warto na pewno. Jutro premiera 15. Zapraszam.
E, tak, przepraszam naprawdę, jak mi się głos łamie czy coś, bo po prostu mutację przechodzę.
Tak. Młody osobnik dojrzewa, po prostu to, to, to też was czeka, albo już jesteście po tym, tak.
Jabłko Adama mi wyro- wyrasta właśnie.
Możecie być w pierwszym etapie, albo w drugim, wiadomo.
Ja jestem w którym?
Jesteś w pierwszym etapie.
No właśnie.
To wiecie, z biologii, biologii się uczycie, wiadomo.
To jest ten najważniejszy. Ale to jest ten najważniejszy etap.
A to pierwszy etap, później to burza hormonów i głupieje się, to jest wiadomo.
Bo tu jest... Bo tu... Bo tutaj najwięcej rzeczy się zmienia.
Tak.
W człeku.
Po wieku człowiek się przekształca postać dorosłą powoli, tak.
W mutanta.
<laughs> No.
No. Idziemy dalej. Tutaj ładne platany rosną.
Teraz mamy drogę wzdłuż pewnych torów, które gdzieś tam prowadzą i tam będziemy kontynuować wędrówkę wzdłuż tych torów.
I ten, i nad autostradą.
No i ciuchcia jedzie znowu.
Będziemy przechodzić nad autostradą niemiecką.
Tak. I tam jest UFO i się teleportujemy właśnie.
Nie gadaj głupot, po prostu tu jest portal, idziemy do Niemiec, tak.
Tak.
Tu oczywiście granica jest, nie?
Nie zrzucaj mnie w lewo. Zrzucałeś mnie w prawo, teraz mnie rzucasz w lewo.
No i o to chodzi. <laughs> No. Idziemy, idziemy. I no dobra, nie, nie dokończę, bo by
Ciuchcia jedzie, więc słuchajcie ciuchcia jak jedzie. O, jakiś coś przewożą ciekawego.
Co powiesz, jak to się nazywa? ASMR, ASMR.
Eee.
Ale nie, co to jest? ASMR czy co? To jest ASMR ciuchci.
Znowu mnie spychasz w lewo.
No bo spycham cię.
No, ja cię odpycham.
My jesteśmy spychacze.
Jesteśmy podróżnikami w czasie i przestrzeni.
I czasoprzestrzeni. Idziemy tam.
A ten, ten.
Tędy. Rozdzielamy się z wymiataczem na chwilę. Zaraz się spotkamy na górze. Czekaj, czekaj, muszę tu odpocząć chwilę. Wymiatacz obserwuje piękne widoki z, z góry.
To to węgiel jedzie.
Pociąg jedzie z węglem. Ale nie, spokojnie, nie jesteśmy na Górnym Śląsku.
Koniec ciupci jeździ.
Ty patrz, patrz, patrz.
Tak.
Czekaj, czekaj, zastopuję chwilę. Nie deptuj. My idziemy dalej.
Idziemy, lornetkujemy najbliższe otoczenie. No jesteśmy turystami dzisiaj, wiadomo.
Oczywiście.
Jesteśmy w pewnej pustelni, która jest miastem i tyle możemy powiedzieć.
A właśnie przechodzimy nad niemiecką autostradą. A, pozdrawiamy gościa, który ogląda.
Tak. Tu śmigają 140 powyżej. No.
Pozdrawiamy gościa, który...
O, widzimy kuriera. Wybierz globo, globo, globo.
Y, Pozdrawiamy go.
Kurier już jest, impreza trwa, wybierz globo.
Cicho. Em, chciałem powiedzieć, że pozdrawiamy gościa, który z Pragi oglądał, to z Czech.
tu idziemy. Tak, bardzo pozdrawiamy i cieszymy się.
Czeszemy się.
Tak, zjebiemy.
A możesz napisać, czy na wakacjach jesteś, czy po prostu tam mieszkasz. No, to idziemy dalej.
No.
W sensie nie na wakacjach, tylko po prostu, czy po prostu jesteś z rodzicami, tak o, czy sam, czy sam, bo nie wiadomo, czy jesteś dorosły, czy nie.
To gdzie, to?
O, nie wiadomo.
Ale kto co? No nie no, facet był.
Jakiś facet albo e, chłopak.
Mój wielbiciel, no.
Jakiś poczko, nie wiem.
A piesek fajny, Francuz.
Nie znam.
Jaki piesek fajny.
Zdjęcie jakiegoś zegara na profilowym, ale spoko, spoko.
No ja mam subskrybentów, wiadomo i lubię was bardzo.
A ogólnie nie idziemy teraz, po, idziemy do drugiej górki, ale y, y, po prostu
Ale to mamy kawałek. I wrócimy inną trasą.
przez ten park duży, tak?
Tak. Nie, wyjdziemy tam. No dobrze wiesz, jeszcze zaliczymy trzecią górkę.
Tak, tak. Jako trzecią, czekaj.
Są te menele, tu są te.
Zapomniałem odcięciować jakieś menele, coś sobie gadać. Proszę nie mówić takich brzydkich.
Tak. Tu są ci bezdomni, wiadomo.
My to dalej nazywamy górką, bo po prostu idziemy do innej górki, ale to...
Prowadzą nas tory. I ciuchcia już dwa razy jechała. Z węglem było i chyba tu węgiel też też jechała z węglem.
Węglowodany.
Jedne wagony były z węglem takie czerwone, a drugie były czarne z węglem.
Dobra, dziękujemy.
To ze Śląska jechało, wiadomo.
Dziękujemy do pogrzebarka, la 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 la. la.
Tralala, WYMIATACZ żegna.
10, 9, 1, dupa grzebarka, sraka.
9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, koniec papaki, do pogrzeb.